Ach ten Andy, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach ten Andy.
Jestem Andy, numerant jakich mało. Wielki artysta w robieniu kawałów. Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy: ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
Ach, ten Andy.
Andy, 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 Andy!
Pewnie się zastanawiacie, czemu jestem noszony na rękach przez grupę nadaktywnych dzieciaków. Czasem tak się dziwnie układa.
Uwaga, uczniowie!
Przedstawienie.
Główny kurator prac przybywa dziś do szkoły, by odbyć coroczną inspekcję w celach przyznania funduszy. Proszę, żeby wszyscy zachowywali się grzecznie, bo jak nie, to zobaczycie. Rozumiecie? Muszę mu pokazać, że ta szkoła jest idealna!
Co? Jakim cudem to przegapiłem? Przecież dla takich chwil żyję. Danny!
Tak?
Jest świetna okazja, ale potrzebuję czasu. Nie zorganizuję dowcipu na taką skalę bez przygotowań.
Niech zgadnę. Masz doskonały plan.
Jasne, ale najpierw muszę wylecieć z lekcji, iść do domu, wszystko zabrać i wrócić tutaj.
Z łatwością wylecisz ze szkoły. Będziesz nie do zniesienia. Jesteś w tym dobry.
W kategorii najwstrętniejszy dzieciak zwycięża Andy Larkin.
Nadchodzi pan Hutchins. Dawaj, Andy.
No to do roboty.
Nie dam się wyprowadzić Andy'emu z równowagi, nie dam się wyprowadzić Andy'emu z równowagi. Na pewno sobie poradzisz, Hutchins. Oby.
Ups.
Andy!
Ojej, no to wpadłem. Przyłapał mnie pan. Nie ma co, nabroiłem. Chyba musi mnie pan odesłać do domu. E?
Andy, jesteś
A?
całkiem dobrym artystą.
A?
Doskonale używasz kreski i kredy.
Tak pan mówi?
To jest świetne. Jeśli mógłbym coś zasugerować, to nie ograniczaj się, zaryzykuj, spróbuj posunąć się dalej.
Co? A więc chce pan wojny?
Mówią, żeś najlepszy.
I nie kłamią. Dobra, czas na plan B. Powodzenie gwarantowane. Długo tresowałem tego węża. Dzisiaj zobaczymy rezultaty. Chcę być z ciebie dumny. No dawaj, dawaj!
Co to jest? O, to przecież wąż! Wspaniale! Andy, bardzo ci dziękuję. Przyda się do naszego terrarium.
Nie mamy wyboru. Ruszamy z planem C.
Mam nadzieję, że nie dojdziemy do planu Z.
Kapsułki z krwią. Gwarantowane, że chociaż jedna osoba zemdleje. A teraz może mała wymiana zdań. Co takiego? Najlepsze na świecie są lody czekoladowe!
W życiu! To cynamonowo-karmelowe lody są najlepsze na świecie.
A więc wojna! Przygotuj się do walki!
Andy, nie wolno się bić. Regulamin tego zabrania. Pan Hutchins wyrzuci cię ze szkoły.
Aha!
A, nie ze mną te numery.
Nauczę cię, jak przegrywać z uśmiechem. Dwie ofiary, nieźle. O, przepraszam, panie Hutchins, nie mogłem się opanować. Chyba muszę ponieść za to karę i pójść do domu.
Nie. Zademonstrowałeś prawa fizyki dotyczące spadających przedmiotów. Teraz możemy zacząć lekcję fizyki o Newtonie i prawach grawitacji.
Nie wysyła mnie pan do domu?
Nie, Andy, nie wysyłam. Każę ci zostać tutaj.
Nie! Przecież złamałem 3 przepisy regulaminu. Nabijałem się z pana, naraziłem życie męża i wszcząłem bójkę. Trzeba mnie natychmiast odesłać do domu. Coś podobnego. Człowiek nie może nawet zostać wyrzucony z lekcji.
A co wy tutaj wyprawiacie? Andy Larkin! Skoro zachowujesz się jak dziecko, to będziesz traktowany jak dziecko. Natychmiast idziesz do...
Domu?
Do zerówki!
Do zerówki?
Tak. Będziesz sobie mógł rysować, ustawiać klocki i puszczać kolejkę.
Ale ja nie byłem w zerówce od czasu, kiedy byłem w zerówce.
To może tym razem czegoś się nauczysz.
Andy w zerówce to chyba nie najlepszy.
Chcę się go pozbyć na czas wizyty głównego kuratora. No chodź, Larkin, idziemy do zerówki.
No i wszystko się posypało. Nie miałem w planach zsyłki do zerówki.
Kto dziś przyjeżdża? Pan główny kurator! A jaki jest kurator Pratt? Super z niego gość! O, pan dyrektor, właśnie układamy coś na powitanie kuratora Prata.
To doskonale. Czemu nie możesz być tak jak siostra?
Bo taka operacja jest droga.
Właśnie za podobne uwagi lądujesz w zerówce, mój panie.
Dlaczego twój brat to taki tuman?
Wiesz co? Ja na twoim miejscu to chyba umarłabym ze wstydu.
Pani Pringle, Andy weźmie udział w pani zajęciach. Nie umie się zachowywać stosownie do wieku, dlatego będzie uczestniczył w zajęciach w przedszkolu. Ma tu być cały dzień. Baw się dobrze, Larkin.
A, no cóż, drogie dzieci, chyba mamy tu dzisiaj nowego kolegę. Przywitajcie się z Andym.
Dzień dobry.
Cześć, Andy. Siadaj, Andy. Będziemy teraz czytać książkę. Na podłodze, Andy.
Świetnie. Powinienem już być w domu i planować upadek mojej szkoły.
Dawno, dawno temu była sobie mała kotka, Tycia, Kicia, Micia.
No nie, nie wytrzymam.
Coś się dzieje, Andy? Chciałbyś poczytać na głos?
Dzięki.
Myślę, że to świetny pomysł.
I Tycia Kicia Micia spotkała żółwia i mówi: cześć żółwiu, piękny mamy dziś dzień.
Ten chłopak źle czyta.
Ja nic nie rozumiem. Brzydko pachnie.
Będziemy się świetnie bawić, zerwij kwiatek i...
On jest za duży.
I za stary. Siedzi na moim miejscu.
Zabrał mi poduszkę.
Zesikałem się.
Ej, dzieci, przez was Andy jest smutny. Widzicie, coście zrobili? A może porysujemy? Przebierzcie się, a ja włączę jakąś muzykę.
No nie, bawię się z dzieciakami, które dopiero co nauczyły się, jak korzystać z toalety. Rachunek proszę. To po prostu niemożliwe, żeby przeszła mi koło nosa idealna okazja na dowcip stulecia.
Tak dziś potwornie mnie przygnębił wielki zerówkowy blues. Oh yeah. Mam depresję, wpadłem w dół, że mam nad sobą poziom mórz. Kawałów nie robię i nic mi się nie chce już. I zamiast nad nowym żartem zastanowić się, to ja siedzę, jem marchewkę, bo dyrektor dopadł mnie, tak potwornie mnie przygnębił. Wielki zerówkowy blues. O nie.
O nie, to Rex!
Ojoj, dzieciaczki się potłukły, co? <laughs> Ja nie mogę, co za mazgaje!
On nam tak robi codziennie.
Hej, co ty wyrabiasz?
<laughs> Jesteś nowy, co? Masz dużą dyńkę jak na zerówkę. Jesteś słoniowa głowa, co? <laughs>
Pytasz, czy cierpię na neurofibromatozę? Odpowiedź brzmi nie.
A co ty za jeden?
Twój najgorszy koszmar. Jak jeszcze raz dotkniesz moich kolegów, to zrobię ci taką pokrzywkę, która nie zejdzie.
O, nie, błagam cię, nie! O, czy to jest możliwe?
Chętnie ci pokażę.
Mamo, mamusiu!
Dzięki, Andy. Jesteś bohaterem. Chcemy ci podziękować.
Nie ma sprawy.
Andy, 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 Andy!
Tylko mnie nie upuśćcie. Zerówka. Niech to. Ciągle jestem w zerówce. Kurator Pratt będzie tu za pół godziny. Koniec leżakowania, maluchy. Normalny człowiek już dawno by się poddał. Ale nie ja. Teraz wpadnę na genialny pomysł. Macie szansę mi pomóc, moi mali tespianie.
Kto to taki?
To po grecku znaczy aktorzy. Zrobimy przedstawienie, o którym East Gackle nigdy nie zapomni. Rozbujamy tę szkołę. Jen, co ty tu robisz?
Pilnuję cię.
No to wejdź i pokaż dzieciom jakiś układ.
Uwielbiam cheerleaderki.
Ani myślę, powiem dyrektorowi, co kombinujesz.
A co ja kombinuję?
Jeszcze nie wiem, ale to na pewno coś złego. I zapłacisz za to.
Nie ma mowy. Muszę cię powstrzymać.
Ciekawe. A w jaki sposób?
Mam armię.
<laughs> Te berbecie? O!
Do dzieła!
Co znaczy do dzieła?
No brać ją! Potknie się. Zawsze to robi. Albo wpadnie na drzwi.
Czemu mi to robicie? Dokąd mnie ciągniecie? Wy potwory!
Ta Jennifer Larkin to czyste złoto. Zawsze znajdzie trochę czasu dla dzieci.
Pilnujcie jej.
Tak jest!
Nie zawiedziemy cię.
Jakby zaczęła coś kombinować, możecie ją łaskotać. Danny, tu Andy.
Panie Hutchins, tam! Zupełnie niespodziewanie pojawiła się kometa Halleya.
Co? Gdzie? Gdzie?
Lecę po aparat.
Dobra, trzeba załatwić 8 par butów do stepowania, 50 kilo plasteliny, talk, wzmacniacz, megafon, stalową ramę na kółkach, parę szczudeł, 20 litrów farby, ogromny słoik wazeliny i 2 kubły na śmieci.
Nie ma sprawy. Myślałem, że będzie tego dużo więcej. Zaraz do was wracam.
Słuchajcie, nadeszła chwila prawdy. Nasza misja jest niebezpieczna. Wielu z was może nie wrócić w jednym kawałku. Wchodzicie w to? Tak! No to ruszamy!
Od początku i z uczuciem.
Jakie to szczęście, że jest pan Pratt.
Kurek to dla mnie żadna przeszkoda. Pani Woolmer! Pani Woolmer! Słyszałem w radiu, młodzieżowy chór Białego Domu ma zbiorowe zapalenie gardła. Potrzebują kogoś na zastępstwo. Szybko, lećcie zarabiać na bilet do Waszyngtonu.
No to w drogę!
Witam, panie kuratorze. Cześć, panie kuratorze. Dzień dobry, panie kuratorze.
Przykręć światło, podnieś kurtynę. Nie maluj po koledze. Wszystko idzie zgodnie z planem, Danny. Nic nas teraz nie powstrzyma. Za nic!
Muszę ocalić szkołę przed tym potworem!
Drogi panie kuratorze Pratt, witam w szkole East Gackle. Będzie pan pod wrażeniem tego, co pan zobaczy.
Nie gadaj, tylko pokaż.
Przygotowaliśmy dla pana małą prezentację.
Prowadź.
Dobra, wiem, że pracowaliście jak małe mróweczki przez ponad 10 minut, ale to była rozgrzewka. Teraz tam wyjdziecie i zagracie.
Postawiłeś wszystko na dzieciaki, które ledwo potrafią liczyć?
Raz, dwa, cztery.
Zaczynamy za minutę.
Tfu, już po tobie, Andy.
Przewodnicząca samorządu Jen Larkin miała wygłosić mowę przed prezentacją, ale jest zajęta przy jednej z naszych wielu akcji charytatywnych. Aby uczcić dostojnego gościa, wystawimy sztukę o tytule Dla kochanego kuratora od dzieci.
Stójcie!
O nie! Nie zdążyłam! Tfu.
Niech pan nie sądzi, że zmiękczy mnie pan jakimś słodkim popisem.
Jasne.
Witam państwa, jestem Andy, a wy? Oto szkoła w East Gackle, gdzie wszystko jest doskonałe. Doskonali są uczniowie, nauczyciele, a nawet sam dyrektor. I wszyscy są szczęśliwi. Nie wierzycie mi? Zapytajcie uczniów, powiedzą wam.
My uczymy się wspaniale, nasza szkoła świetna jest. My robimy, co nam każą i nie sprzeciwiamy się. Tu wszystko doskonałe jest, cudowne, że ho, ho. Jeżeli nie wierzycie, sami przyjdźcie sprawdzić to.
Wciąż piszemy i czytamy, i liczymy, i słuchamy. Dają nam nieźle w kość.
To pułapka, mamy dość.
Witam uczniowie, profesor ma głos. Nie bójcie się, bo miły to gość. Gotowi już? Cisza trwa, alfabet pewnie każdy zna.
A, B i C, ja cieszę się.
D, E i G, mnie jest źle.
H i J, czy usłyszy nas ktoś?
K, L i N, ja to wiem.
N, O i P, coś mi się chce.
Q, R i S, ależ to stres.
T, U i V, ja tu będę stał.
W, X i Z, do szkoły mamy wstręt.
Zaraz, zaraz, a co z literką Y i z literką F? Zapomnieliście? W takim razie pała!
O nie!
Ach tak, mądrala z ciebie, co? Nikt cię nie pokonał? Za karę trafisz do pana dyrektora!
Nie, tylko nie to. On podobno zjada dzieci, dlatego jest taki gruby.
Muszę go powstrzymać.
A?
To ja wasz dyrektor, głodny jak wilk. Wpadnijcie na obiad, najem się w mig. Ja myślę, że pokaz podobał się wam. Alfabet świetnie już każdy zna, więc uczcie się pilnie, nawet przez sen. A kto się nie uczy, tego zje.
Rachunek proszę.
To był twój ostatni kawał. Już po tobie, Larkin. Panie kuratorze, ja...
Daj pan spokój. Mam zamiar zająć się tym osobiście.
Zaczyna się. Nieważne jaką dostanę karę. Warto było. Zyskam sławę największego dowcipnisia świata.
Zaraz pożałujesz, że dziś rano się obudziłeś.
Młodzieńcze, chciałem ci pogratulować.
Co proszę?
Że jak?
Genialny spektakl. Odważny, śmiały, prowokacyjny. Postmodernistyczne studium systemu edukacyjnego pod postacią sennego koszmaru.
Aha.
Absolutnie genialne.
O, tak, to było prawdziwe wydarzenie. To ja wysłałem Andy'ego do zerówki i zasugerowałem, żeby...
Przestań już, Deroza. Wiesz co? Też chciałem zostać aktorem. Uciekłem nawet na Broadway, ale ojciec mnie znalazł. Zaciągnął do domu i zrobił głównym kuratorem.
Oho, nie jest za dobrze. Chyba muszę się uśmiechać i potakiwać.
Andy, chcę ci teraz coś dać. Wiem, że powinienem zaczekać z tym do końca roku, bo to nie jest fair w stosunku do innych uczniów, ale muszę ci przyznać, medal honorowy najlepszego ucznia roku. <laughs>
Nie dokładnie o takie uznanie mi chodziło, ale... A co mi tam? Ja, uczniem roku! Ha! Niezłe!
Andy, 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 Andy!
Tylko mnie nie upuśćcie!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix, dialogi Berenika Wyrobek, dźwięk i montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Paweł Szczesny, Krystyna Kozanecka, Jacek Wolszczak, Andrzej Precix, Mieczysław Morański, Iwona Rulewicz i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartwig. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.